Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dziś nagrywam dla Was prezenty Toffika od urodzin Toffika. Minęło trochę czasu, ale tam prezenty nagram, bo może niektórzy by chcieli zobaczyć. Nie wyprawiałam jeszcze urodzin Toffikowi, ponieważ nie miałam zbytnio na to czasu. Także zaczynamy. Pierwszą rzeczą jest taka smycz. Jest ona czarna, zwykła, z karabinczykiem i z takim dotrzymaniem, takim uchwytem, ponieważ ja taką potrzebowałam i ona jest nowa, bo nagrywałam filmik 2 dni temu i po prostu otworzyłam to wszystko, bo chciałam Wam to pokazać, ale filmik się nie udał i dlatego nagrywam nowy. I jeszcze dużo prezentów doszło, także taka smycz ode mnie. Kolejne smakołyki z Tropidog, jest to próbka karmy, wiem, ale ja będę używała tego jako smakołyki i tu też jest otwarte, bo chciałam Wam pokazać na filmiku, jak to to je, ale teraz nie będę Wam już tego pokazywała, bo może zrobię tester. I te prezenty są wszystkie ode mnie, które teraz pokazuję. Taka kość wapienna owinięta kurczaka. Taki filet z kurczaka, którego będziemy cięli sobie na kawałki i będzie on na sztuczki. Kolejna to jest taka kostka prasowana. I ostatnie to jest adresówka z Trixie. I to są wszystkie rzeczy ode mnie, które Tofik dostał. Od mojej siostry dostał taką szczotkę dwustronną. I ona jest drewniana, też była nowa, ale ja to też otworzyłam, bo po prostu chciałam Wam też pokazać tę drewienko. Także to i jeszcze dostał smaczki od niej, ale on już je zjadł, także tylko dostał na razie szczotkę. Od mojego brata dostał smakołyki Pedigree Markies i takie dwa gryzaki Dentastix. Wiem, że po prostu dostał dużo smakołyków z Pedigree, ale on to lubi i będzie dostawał to, to jest do zębów, więc to nie jest takie złe. A Pedigree Markies będzie też dostawał co jakiś czas. Teraz od mojej siostry ciastecznej dostał także takiego gryzaka Pedigree. Cztery smaczki Rodeo, takie czteropak. <laughs> Taki czteropak Rodeo i on to bardzo lubi. I kolejną paczkę smakołyków. Tu jest 6 plus 1 gratis, także jest bardzo dużo i Tofik na pewno się zadowoli, bo to jest też z wołowinką. Także to.
Także to są wszystkie smakołyki, które Tofik i rzeczy, które Tofik dostał. I nie piszcie mi hejtów, że dostał dużo pedigree, ale on to lubi po prostu i będzie dostawał to rzadko. Także dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!